Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na komiksowy unboxing nowości. Oczywiście na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście zasubskrybowali kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj mam dla Was paczkę od wydawnictwa Timof. Jest tutaj też pewien bonus, który zaraz Wam będę chciał przedstawić i wytłumaczyć, dlaczego ten bonus się tu pojawi. Ale tymczasem jakoś spróbujmy rozciąć to, co tu się znajduje i dostajemy się do paczki, moi kochani. Pierwsza pozycja, tak jak wspomniałem, nowość od wydawnictwa Timof. Philip Nunez i Cleanbreak. Ciekawy komiks. Wspominał o nim choćby nawet właśnie wydawca w filmie u Sylwka, gdzie z Pawłem Timofiejukiem z wydawnictwa Nonstop Comics jest oczywiście przeprowadzona rozmowa, na którą Was zachęcam. Rewelacyjna sprawa, świetnie poprowadził Sylwek i bardzo fajnie wystąpił Paweł Timofiejuk. 69 zł cena okładkowa, myślę, że przyzwoita, patrząc, że komiks jest dość sporych rozmiarów, czerni i bieli, ale nie ukrywam, że ten komiks mnie bardzo interesował i będę chciał go chyba przeczytać w pierwszej kolejności, ale to jeszcze zobaczymy, bo drugą pozycją, którą dla Was przygotowałem do prezentacji, jest Hołd dla Ziemi Joe Sacco i to jest drugi komiks, druga nowość, która się pojawiła teraz na rynku, jeżeli chodzi o wydawcę Timof. I tutaj komiks jest oczywiście w twardej oprawie w porównaniu do Clean Breaka, a cena 110 zł. Myślę, że uczciwa, patrząc, że też komiks jest ładnie wydany. Tutaj takie leciutkie też wypukłe, błyszczące te napisy, więc spoczko. I taki bardziej, no jak widzimy, troszeczkę poważniejsze te rysunki są, tak, przede wszystkim w porównaniu do Clean Breaka. Także myślę, że też będzie fajnie. A trzecią pozycją, moi kochani, jest Wampir, mały wampir dokładnie. Na moim kanale możecie znaleźć inny komiks Joanna Sfara, Aspirin, który też zresztą wydał Timof, tak jak i Małego Wampira. I właśnie pod wpływem tych emocji związanych z tamtym komiksem, bo możecie wierzyć lub nie, ale on mi się naprawdę bardzo, bardzo podobał. Stwierdziłem, że fajnie było też, by móc przeczytać właśnie Małego Wampira, bo jest jeszcze wampir, ale z nim troszeczkę trudniej z dostępnością i nie wiem, czy mi się uda, ale pożyjemy, zobaczymy. Także tak się prezentuje. Tutaj mamy jego grzbiet, oczywiście Timof Comics. I tutaj tył okładeczki. Cena 110 zł, tak jak w przypadku Aspiriny. No i naprawdę ja bardzo, bardzo polubiłem Sfara i szczególnie właśnie te klimaty. Także myślę, że też będę się przynajmniej tak dobrze bawił, jak było to w przypadku Aspirin. Także Coś starszego, ale przede wszystkim, tak jak wspomniałem, te dwie nowości, które zostały wydane przez timof. Także spodziewajcie się recenzji na moim kanale w najbliższym czasie. Ja Was oczywiście jednocześnie zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. Zaglądajcie jednocześnie na stronę lubiekomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!